Ej, ej, ładnie wygląda ta gra.
Co?
Ej, bez kitu ładnie wygląda ta gra. Podoba mi się grafa.
Na filmie? Czy ogólnie?
Ogólnie, bo jestem w poczekalni, czekajcie, muszę wysłać zaproszenie. Ale tak ogólnie, bo ładnie wygląda. Czekaj, jak to się zapraszało na Steamie? O, tutaj. Zaproś do gry.
Dobrze.
Ej, tutaj 17. O! Uuu. Ej, skąd ty takie wdzianko załatwiłeś? <laughs> Aha, i tu są jakieś badziewia jeszcze. Jak się ustawia chyba te.
Łuczek, przywitaj się ładnie.
Siemano. Może być?
Jeszcze raz.
<laughs> Jak? Co? Źle zrobiłem?
No tak. Witam wszystkich gorąco i serdecznie z tej strony Carlos i dzisiaj jest gość honorowy, czyli...
<laughs> Buka. <laughs> Elo!
Dobra, nieważne. <laughs> Nie. <laughs> Jeszcze raz.
<laughs>
Dobra, zaczynamy. Uff, widzowie.
Ej, ty czekaj.
Kliknij.
Tu jest smok, ej!
Czekaj, tam są łuczek.
Ej, ej, tu smoki chyba są nawet. Co? Cień kota? Czekaj, dobrze to mówię? Ej, ty, tam jakiś czas na mit liczy? O co chodzi? Ej, tu jest mięso. Ej, ej, tu jest ten mimik z tego. Ej. To jedno. Co?
<laughs>
Spadówa.
Chodź tu, chodź tu, łuczek. No patrz, tam kiedy jest, nic nie robi.
No. Chodź, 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 ja mam widły. Jo, ej, o, ej, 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 nie. Ty, bo ja mam jakąś magiczną kulę, uważaj, rzucę! Jak to się rzuca? Czekaj, co? Mana? Nine.
Ej, co jest? Widzowie, Buczek nie chce być zjedzony. Halo. Ej, ej, tak też można czyścić. Ej, poko.
Weź to wywal. <laughs> Ja do ciebie nie podejdę z tym.
Czy... Ale patrz, jak sprzątam ładnie, widzowie.
Jo, jo, jo. Weź to tam gdzieś postaw. Czekaj, to też, to jakoś podnieść mam? A. Gdzie to jest? A tutaj. Ty, pierwszą rzecz postawiłem.
Wow.
Aha. Ty, czekaj, nie.
Dobra.
Ej, to jak to się podnosi, to trzeba poczekać, aż to się chyba napełni to kółko, co?
Oj, patrz, Buczek. Siu.
Ej, co to jest?
Slajmik. Nowa gierka.
Ej.
Pyk.
Ej, ale w sumie takie UW trochę. <laughs>
No chodź, Buczek, wyczyszczę cię.
Ej!
<laughs> <laughs>
Ale gdzie? Nie tam. <laughs>
Te dzieci to oglądają.
No właśnie, czyścimy po żurawinach chyba sok, co?
No na pewno, to jest sok z gumi jagód, pamiętajcie.
<laughs>
Tak, w sumie tak miało być.
Ej. On kaput zaliczył, ty. W sensie to... Ten szlam. Jak mam to dać? E?
No E. Aha.
Nie, czekaj, nie, nie, nie. Ja go mogę nazwać, ty, na E. O, a, dobra, na prawym. Przecież tam na dole jest napisane, a ja się jeszcze zastanawiam, jak to użyć.
<laughs> Carlos Troll. Aha, muszę chwilę poczekać, okej. Co za berłobuczka.
No, podnieś, podnieś. Ty, chyba wszystko z podłogi wyczyszczone, co? I ze tych ścian.
Mamy next na poziom? Czekaj, coś tu jeszcze jest. A, ostatnie robisz, okej.
Jo. Ale krzesła, te ławki jeszcze.
A nie, nie, ostatnie jest tutaj jeszcze jest.
Nie, czekaj, weź go gdzieś tam na bok rzuć. Chyba trzeba to odpalić. Czekaj, aha! My mamy tą kulę. O, ty, dawaj.
Widzę.
Ej, to są pułapki! Aha. Ej, czekaj, to mogę go nakarmić tym?
No?
Czekaj.
Bach. <laughs> Nie chciałem. O, no, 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 no.
Ej, co to za dźwięk?
<laughs> Chciałem ochronić. No. Lecimy, widzowie.
O, wow, ej. A, co? Ej! O, to jest samonaprowadzający laser?
Dobra, widzowie.
Wow. Nie, skończ.
Hop, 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 hop. <laughs> I zjadłem cię, co? Nie, dobra.
Czekaj, ja muszę to wywalić. Czekaj, jak to się wyrzucało?
<laughs> Granie z Carlosem. Także widzowie, wiecie teraz, dlaczego Buczek nie chce ze mną grać. Tyle. Ej, czemu tu uciekłeś, jesteś obok mnie, Buczek?
Bo jesteś sadystą.
Widzowie, czy Buczek chce grać ze mną, czy nie? O, to jest pytanie.
Co? Co mi zrobiło?
A, no bo ode mnie musisz przynieść.
No. Jakiś stół trzeba przenieść.
Ale ty już ładnie to posprzątałeś. Ej, co to jest? Ojej, ojej, oj.
Nie! Podchodź.
Czemu nie mogę nabić? Ej, to pokazuję, jakbym miał?
Nie, ja to mam, zobacz.
Ej, lol, pokazuję, jakbym miałbym mięsko. Buczek, jakieś plamy krwi tu się zrobiły.
Ty, ja go nie mogę złapać. Jest za duży chyba. Ej! A, nie.
A, tu są slajmiki, okej.
Ej, chyba jest Bóg, co? Ja go nie mogę złapać.
Ej, a ty masz tą skrzynkę też tutaj? Mimika masz tutaj u siebie, czy nie?
Nie, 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 to jest ten zwykły.
O no, Buczek, on umarł.
Ej, ja go nie mogę podnieść, tego szlam. Ty, patrz. Cały czas, zobacz.
A bo masz mięsko u siebie cały czas.
Jak to? Ja nie widzę tego mięsa.
O.
Co? Ja go nie widziałem.
<laughs> Kotlet, taki jest wielki ten kotlet.
No ej, ej, ale no serio, ja go przed ekranem nie miałem. Wiesz co, ja tobie zostawię to miejsce.
Dlaczego?
Bo włazisz na to.
Ale gdzie?
Już ty wiesz gdzie.
Ej, czy jakaś pułapka jest. O no, to jest kolejna pułapka. Masakra z Buczkiem. Ile tylko krwi jest.
Ty, ale to jest problem z tym, bo jak my dotykamy to mięso, to się kolejne plamy robią.
Mhm. Tu będzie zaraz iść ten.
Ej, ale nie, nie, ej. My musimy je wyrzucić, bo... Zobacz, one też robią te plamy. Te slajmy.
A, dobra. Idę po mimika.
Jo.
Uch, już myślałem, że zginę.
Jak idziesz?
Czekaj, jem mięso. Zapewne moje. Ale niektóre rzeczy się bugują. Że nie widać tego.
Jo.
No.
Troszkę tak.
Że widać, że to jest wczesny dostęp. Ale spoko zagrać taką demówkę.
Ja nie wiem, jak ja mam blisko podchodzić do tego mimika, wiesz. Ej, on się najadł tym już, czy co? Aha, ej, ode mnie on z widła nie chciał tego mięsa, nie?
O.
Ale jak ja tylko podszedłem, to on mnie od razu zjadł.
<laughs>
To, co to jest za kretynizm?
O, to mi się przyda.
Ja. Wow. O.
Co, włączyłeś ten laser znowu?
Nie. Się dziwnie zbugowałem, ale dzięki...
Myślałem.
Aha. <laughs> To ma być większy stół, a to jest do siedzenia.
Tak, to nie? <laughs> Już myślałem, że ciebie zje.
Nie. Ja też myślałem, ja nie lubię do niego podchodzić. On tak dziwnie reaguje na mnie.
<laughs> No. On zasmakował buczka. Patrz, buczek.
<laughs> Ej, ale to wygląda... Ej, to wygląda jak to na te ściany, nie? Jak się maluje.
Ja. Widzisz? Pałek. Widzisz?
No. <laughs> To jest tak tiltujący badziew. Ja nie wiem, jak ja mogę go nakarmić. Spróbuję tego. O! Ten jest bardziej taki uprzejmy.
O.
<laughs> Czekaj, ej, stój, stój. Ty masz slajma i mięso jednocześnie?
No. A, czyli zbugowało się u mnie, okej.
Aha! Ja!
Co?
Wlazłem jakiś badziew.
Aha, okej. <laughs> Okej.
Jeszcze ten laser zaraz będzie strzelać. Weź ustaw na tam spawn, bo oszaleję i taką jeszcze ilość drogi przybyć. Ej, czekaj, jeszcze jedna rzecz.
Mana 14.
Ty, nie wiem. Może tam trzeba pójść. Ej. Te pochodnie zapal.
Co jest? Aha, o bojku, zapomniałem, widzisz.
Jasne. Polska.
Dobra, to co? Zakończymy level.
Oczywiście. O!
Aż 3 levele wlazły nam.
Mm.
375 jakichś ticketów. Ale w sumie troszkę długi był ten level. Albo po prostu my nie ogarnęliśmy.
No.
Nie wiem.